Siema, z tej strony Szalona Kasia. Dzisiaj w pierwszym odcinku nauczę Was, jak wgrać skina. To tak, po pierwsze wpisujemy w swojej przeglądarce Minecraft skin. Wchodzimy. Powinien nam się włączyć pierwszy link, taki o, powinien się tutaj włączyć. I tu znajdziemy różne skiny, które jak wciśniemy, włączą nam się na podglądzie, będziemy mogli poobracać, ładuje się jeszcze, poobracać będziemy mogli i tak dalej. Tylko że na moim komputerze to się dzieje strasznie wolno. <clears throat> I tutaj klikamy tutaj. Tutaj no jest bardzo taki fajny przycisk, którym pobierzemy po prostu tego skina. Jak już go pobierzemy, powinien się tu włączyć nam link, w którym będzie pisało, że udało nam się pobrać tego skina. Potem wchodzimy oczywiście do plików. <coughs> Potem wchodzimy oczywiście do docelowego pliku, sprawdzamy, czy wszystkie części są. Potem w przypadku, jak mamy Crystal Launchers, wchodzimy na swoje konto. I tu mamy zmień skina. To wpisujemy swoje konto. Ok. No i dajemy wgrać skina z pliku. Na przykład tutaj, na przykład mamy gdzieś. Tu mamy o skina. Ładnie wgrał się. Ładnie wgrał się.
Chyba mówię coś, tak? Że tak. Dobra, nieważne, to była moja mama. Dobra. Reasumując, to jest bardzo łatwe, bo wystarczy kilka klików naprawdę i niewiele pamięci, żeby wgrać sobie tego skina. Tu oczywiście trzeba przy pierwszym potwierdzić i potem trzeba zamknąć i można już spokojnie grać. Nie martwić się, że skin nie wyjdzie. Ja zaraz pokażę. Demonstruję na swoim Minecrafcie. Pięknie wyszło. Pięknie, ślicznie. Z tyłu mam, jak widać, takie włosy długie. Kapelusik. No i fajnie jest. Fajnie jest. No pa, pa.